Już mecz fazy grupowej. Kibice tłumnie przyszli na to spotkanie.
Tak, bo zapowiada się dobre widowisko. W poprzednich kolejkach obie jedenastki pokazały się z dobrej strony, nawet jeśli nie zawsze wracały do domu z tarczą.
A oto dzisiejsze ustawienie Realu Madryt na Państwa ekranach. Zagrają wariantem cztery trzy trzy z szeroko ustawionym tercetem zawodników ofensywnych.
Dwójka.
Zbyt głębokie dośrodkowanie, jak widzimy, bramkarz nie miał żadnych problemów z wyłapaniem piłki. Świetnie przejął to prostopadłe podanie. Vasquez! Dobrze, skuteczny bramkarz. Paulinho. Roberto Firmino. Casemiro. Marcelo. Spójrzmy, Brazylijczycy, groźna akcja. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Czeka teraz na partnerów. Strzela! Teraz szansa na prowadzenie. Ależ od razu taka sytuacja, szkoda, że to nie weszło. Wielkie emocje od pierwszych minut, Jacku.
Jeszcze nie wszyscy kibice zdążyli się wygodnie rozsiąść, przejrzeć programy meczowe, a tu już stuprocentowa sytuacja.
Będzie wrzut z autu dla Realu Madryt. Luka Modric. Sędzia nie przerywa. Nieczysto wślizgiem. No, na początku meczu widać, że nie jest jeszcze dobrze wprowadzony do gry. Będzie rzut wolny. Varane. Real Madryt teraz atakuje. Isco długo utrzymuje się przy piłce. Lucas Vazquez! Ależ blisko było, a jednak nie ma bramki.
Pięknie się złożył do tego woleja, naprawdę niewiele mu zabrakło.
Paulinho. Isco. Luka Modric. Piłka trafia do przeciwników. Casemiro. Królewscy wyprowadzają atak. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Partnerzy z drużyny podążają za tym atakiem. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Neymar sam na skrzydle, popatrzmy. W pole karne dogrywa Neymar.
Benzema. Gareth Bale. Real coraz bliżej pola karnego przeciwnika. Czy będą prowadzili? Gol! Bramka, która daje im prowadzenie i tak potrzebny oddech.
Teraz to rywale muszą martwić się o wynik i zaatakować, a to prosta droga do tego, by się odsłonić i zostać boleśnie skarconym.
Oglądamy powtórkę tego gola.
Pięknie uderzył w samiusieńki róg bramki.
I mamy otwarcie w tym meczu jeden do zera. Marquinhos. Roberto Firmino. Teraz Brazylijczycy w ofensywie. Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. Ciągle przy piłce Bale. Roberto Firmino. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Casemiro. No i udało się odzyskać piłkę. Przeciwnik chce wymusić błąd. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Isco. Karim Benzema. Benzema. Casemiro. Isco. Nieudana akcja. Przywilej korzyści dla Brazylii. Gramy dalej. Philippe Coutinho. Casemiro. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Marcelo. Dobrze chroni teraz piłkę. Rywale muszą się mocniej postarać. Canarinhos przed szansą na zdobycie bramki. Świetna obrona. Casemiro. Strata w środkowej strefie boiska. Dani Alves. Przejęli piłkę. Luka Modric. Benzema. No, już blisko pole karne. Isco. Casemiro. Neymar. Po pierwszych czterdziestu pięciu minutach mamy wynik jeden zero.
Druga połowa właśnie się rozpoczęła. Sędzia sygnalizuje jej początek. Przypominam, że to czwarty mecz fazy grupowej.
Jestem bardzo ciekaw tej rywalizacji. Pierwsza połowa była bardzo emocjonująca.
Roberto Firmino. Paulinho. Dobry przechwyt, przejmuje teraz piłkę. Isco. Blisko pole karne, może strzelać. Modric. Za szybko stracili. Mogą teraz skarcić rywali. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Isco. Marquinhos. Miranda. Casemiro. Dani Alves. Próbują rozegrać po skrzydle. Ma z kim rozegrać tę akcję. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Ma szansę na dośrodkowanie. Lucas Vazquez. No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki. Coutinho. Paulinho. Luka Modric. Blisko pole karne. Posłał piłkę na dalszy słupek. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Zagrywa do tyłu. Blokuje ten strzał. Mogło być groźnie. Isco. Uderzenie w stronę bramki. I będziemy mieli rzut rożny dla Realu Madryt. Czas ucieka nieubłaganie. Druga połowa. Słuszna decyzja trenera. Nie ryzykował, nie łapał, tylko piąstkował. Ależ akcja! No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Karim Benzema. Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka. Neymar. Roberto Firmino. No, mogą teraz skarcić rywali. Firmino wciąż utrzymuje się przy piłce. Wymiana podań między dwójką graczy. Jest faul, jest rzut wolny. Doskonałe miejsce do strzelenia bramki. Nowy zawodnik na boisku to zawsze szansa na odmianę gry drużyny, która właśnie przegrywa. Do końca drugiej połowy już niewiele. Benzema. Real coraz bliżej pola karnego przeciwnika. Próbował, ale nie udało się.
Fernandinho. Do końca meczu pozostaje jeszcze dwadzieścia minut. Brazylia za chwilę wznowi zza linii bocznej. Wznowili z autu. Gramy dalej. Casemiro. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Isco. Dobra pozycja do oddania strzału. Fernandinho. Neymar. Marcelo. Wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? Jest! Bramka dająca wyrównanie!
Naprawdę ciekawie nam się tu zrobiło. Czekamy na rozwój wypadków, bo że jeszcze będzie się tu działo, nie wątpię.
Ależ się popisali. Postawili na swoim i doprowadzili do remisu. Jest jeden do jednego. Remis. Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie. Philippe Coutinho. No, może być groźnie. Brazylijczycy wznawiają z autu. Neymar. Dośrodkowanie w pole karne. Jest gol! Bramka dająca prowadzenie w ostatnich minutach.
Nareszcie, co za radość na trybunach! To chyba był decydujący cios!
Mamy wznowienie gry. Prowadzi Brazylia. Ostatnie dziewięć minut drugiej połowy przed nami. Kovacic. Casemiro. Blisko pole karne. Luka Modric. Mateo Kovacic. Kovacic! Mógł wyrównać.
Ależ zaprzepaścił szansę.
Kovacic. Real Madryt teraz atakuje. Znakomity przechwyt, no i tracą okazję na strzelenie ważnej bramki. Neymar. Jedna z ostatnich akcji. Pytanie, czy uda im się zdobyć wyrównującą bramkę? Dobre zagranie, ponownie celne podanie. Roberto Firmino. Robi się niebezpiecznie. No, dobra pozycja, by dośrodkowywać. Ale spok... Ach, niestety, piłka opuszcza boisko.
Nieźle.
Galaxy, galaxy, don't you be my.